Dzień dobry i serdecznie witamy. Cieszymy się, że jesteście zainteresowani możliwościami lepszego zabezpieczenia własnej przyszłości zawodowej i niezależności bez konieczności inwestowania, posiadania punktów składowych, pobierania kredytów, sprzedawania czegokolwiek i bez zatrudniania pracowników. Ogólnoświatowy kryzys gospodarczy dotknął w międzyczasie wszystkie kraje. Bankrutują ogromne firmy, nawet całym państwom grozi bankructwo. Wprowadza się pracę w skróconym wymiarze godzin, redukuje miejsca pracy, zamyka firmy. Bezrobocie ciągle rośnie. Politykom i przedsiębiorcom brakuje skutecznych pomysłów i odpowiednich koncepcji, żeby pomóc całym warstwom społecznym dotkniętym kryzysem względnie je przed nim uchronić. Zamiast tego zadłużenia państwa, które obciąża nas oraz nasze przyszłe pokolenia, osiąga niewyobrażalne rozmiary. Nie ma perspektyw zawodowych. Szanse na wyrównanie strat finansowych są niewielkie. Sytuacja życiowa wielu ludzi jest zagrożona. Tracą wszystko, na co pracowali przez całe życie. Bezpieczne miejsca pracy to w dzisiejszych czasach prawie iluzja. Czy w takiej sytuacji nie jest lepiej rozpocząć własną karierę zawodową, niezależną od recesji, inflacji, bankructwa firm i osobistych kryzysów? Firma KB Schweiz AG działa z powodzeniem w wielu krajach Europy i oferuje obecnie ponad 35 tysiącom partnerów bezpieczną egzystencję. Produktem KB Schweiz AG są sztabki złota walutowego o najniższym nominale. Sztabki złota walutowego to najpewniejsze zabezpieczenie w okresie kryzysowym i jednocześnie środek płatniczy w 194 krajach świata. Własne kopalnie złota, własna rafineria złota i licencja na produkcję złota walutowego, jak również bezpieczne skarbce depozytowe w neutralnych krajach to gwarancja na długotrwałą perspektywę dla wszystkich partnerów franczyzy i tym samym najlepsza szansa zawodowa dla grup dotkniętych kryzysem w najróżniejszych branżach. System franczyzy firmy KB to system prowadzący do sukcesu. W przeciwieństwie do wszystkich znanych na rynku systemów franczyzy, partnerzy firmy KB działający w systemie franczyzy nie ponoszą ryzyka finansowego. Współpraca jest całkowicie bezpłatna. Nie ma opłat za uczestnictwo we franczyzie i tym samym przedsiębiorca nie ponosi żadnego ryzyka. Firma oferuje wyjątkowe szanse kariery na wolnym rynku pracy. Działalność zawodowa może być wykonywana jako zawód główny lub dodatkowy. Wszyscy nowi partnerzy franczyzy mają możliwość brania udziału w bezpłatnych kursach kształcących i dokształcających oraz mogą działać na całym świecie jako niezależni doradcy pracujący na własnym rozliczeniu.
Poszukiwane produkty i system franczyzy firmy KB to wyjątkowa kombinacja nie tylko w Europie, ale i na całym świecie. W wyniku światowego kryzysu gospodarczego tak zwanym wartościom majątkowym grożą ogromne straty. W tej chwili jest tak, że wartość lokat kapitału złożonych kaucji, lokat na zabezpieczenie finansowe w wieku emerytalnym i wkładów oszczędnościowych maleje, a instytuty finansowe nie gwarantują wkładów lokaty. Zabezpieczenie oszczędności i utrzymanie ich przy pomocy złota walutowego jest szczególnym profesjonalnym wyzwaniem i umożliwia osiągnięcie niemalże 100% sukcesu zawodowego. Partnerzy franczyzy w firmie KB nie są ani sprzedawcami, ani typowymi handlarzami złota. Są oni doradcami do spraw wymiany waluty posiadającymi odpowiednie szkolenia. Ważne waluty papierowe wymienia się na sztabki złoto-walutowe, które akceptowane są na całym świecie. W tym poważnym i uczciwym biznesie firma KB oferuje możliwości kariery o nieprzeciętnych i nieograniczonych zarobkach pewnych w dobie kryzysu i nie tylko. Miesięczne zarobki o wysokości kilkunastu lub kilkudziesięciu tysięcy to niepełne euforii obietnice, lecz rzeczywistość, która sprawdza się już po kilku tygodniach. Trzykrotnie wypracowaną i zdobytą pozycję, począwszy od szczebla kierownik okręgu, zachowuje się dożywotnio. Innym pewnym źródłem zarobków i indywidualnym zabezpieczeniem na wiek emerytalny jest fundusz oferowany przez firmę KB. Przyjrzyjmy się wspólnie systemowi franczyzy firmy KB. Istniejąca już fundacja firmy do wspierania alternatywnych metod leczenia nabyła patenty, które stanowią nadzieję dla ludzi chorych na nieuleczalne choroby takie jak astma, gruźlica czy choroby nowotworowe. W bieżącym roku powstanie bank KB Bank Schweiz AG. Konta wszystkich klientów będą prowadzone wyłącznie w złocie KB. W przygotowaniu jest własna internetowa platforma handlowa dla partnerów firmy, w ramach której będzie możliwe prowadzenie tzw. barter biznesu. Do systemu dołączą kupcy, rzemieślnicy i przedsiębiorstwa usługowe, które dbać będą o ciągłość zaopatrzenia na wypadek, gdyby wolny rynek miał trudności z dostawami. Środkiem płatniczym będzie naturalnie złoto KB. W najbliższych tygodniach i miesiącach czekają na nas wielorakie zadania. Każdy mały krok jest krokiem w kierunku osobistej niezależności finansowej. Partnerzy firmy KB mogą liczyć na maksymalną profesjonalną pomoc. Na nowych klientów czeka materiał informacyjny w formie broszur czy nagrań wideo. Imprezy informacyjne organizowane na szeroką skalę będą towarzyszyć rozbudowie firmy. Ponad 90 imprez miesięcznie w samych tylko Niemczech to podstawa osobistego sukcesu naszych partnerów, franczyzy i współpracowników.
Formularz do rejestracji w firmie, zwany też ochroną organizacji, zabezpiecza wejście w system franczyzy KB. Zarejestrowanie się nie zobowiązuje do niczego, natomiast reguluje kwestię wypłat, gdyby w wyniku działalności powstały roszczenia prowizyjne. W programie są także konkursy na urlop do Dubaju, jak również finansowane przez KB Schweiz AG podróże do Istambułu połączone ze zwiedzaniem rafinerii i kopalni złota. Tak naprawdę to nie ma bardziej przekonujących argumentów, żeby zaoferować Wam lepszą przyszłość zawodową. Niezależną od kryzysów, do Was należy już tylko podjęcie decyzji. O formularz do współpracy można zwrócić się w każdej chwili do osoby, poprzez którą nawiązaliście kontakt z firmą. Konkretne dane dotyczące zarobków lub struktury firmy otrzymacie na spotkaniu informacyjnym w pobliżu Waszego miejsca zamieszkania. Dziękujemy za uwagę i życzymy Państwu dużo szczęścia i sukcesów.